Dzień dobry, moi najdrożsi przyjaciele i przyjaciółki. Dzisiaj mam zamiar przeczytać moje opowiadanie, które napisałem. Nosi ono tytuł O młodzieży, która się spotkała w galerii handlowej w okresie epidemii koronawirusa. Nadszedł pogodny i ciepły wiosenny poniedziałek, a wszelkie szkoły w kraju pozostawały całkiem zamknięte i bezczynne. A chociaż obsługa i pewni pracownicy przebywali w nich sobie i pracowali, to nie odbywały się przecież fizycznie żadne lekcyjne zajęcia, podczas których młodzież mogłaby mądrze zużytkowywać swoje własne pokłady bezbrzeżnej i obfitej życiowej energii. Tak wiele sił witalnych mają w sobie młodzi ludzie. Tak chętnie podejmują się oni najróżniejszych aktywności w przestrzeni wokoło. Bardzo ciekawi są społecznych interakcji i żywią nieugaszone pragnienie, by w nich czynnie uczestniczyć. Spora ilość wolnego czasu sprzyjać może organizowaniu spotkań. Równie aktywna i prędka niestety okazała się okrutna, nieoczekiwana epidemia koronawirusa, panosząca się właśnie w naszym rozkwitającym kraju. Rozprzestrzeniała się ona ekspresowo, niczym niepożądany i przeokropny chwast, eliminujący na swojej drodze jakieś bezbronne, słabe istoty. <clears throat> Każdego, każdego dnia nowe, biedne ofiary chorowały, poważnie cierpiały, dotknięte chorobowymi objawami. Pewne starsze organizmy ludzkie nawet umierały od tego. Dlatego też czasowe zawieszenie zajęć szkolnych okazało się słuszną i właściwą inicjatywą organizacyjną, zasadnym dostosowaniem do zaistniałych i przykrych okoliczności. Dzieci mogłyby przecież roznosić wirusa w sposób nieświadomy. A zamiast tworzyć straszliwe wielkie skupiska, obywatele powinni pozostawać w domach i wychodzić z nich tylko wtedy, gdy będzie to bezwzględnie, absolutnie konieczne.
Tak się jednak niestety złożyło, że pewne osóbki niezmiernie się ucieszyły, mając do dyspozycji sporą ilość wolnego czasu. Spędzanie go w domowym zaciszu wydawałoby się w tych okolicznościach nad wyraz rozsądne i mądre. Jednak część dzieci postrzegała sprawę zupełnie, zupełnie inaczej. Część młodzieży, chłopców i dziewczynek, zamiast spędzać czas wolny w spokojniutkim domu, uznała za słuszne, by wybrać się do nowoczesnej, pobliskiej galerii handlowej, stojącej przyjaźnie otworem. Zdaje się, iż te wielkie obiekty wielce ekonomicznie skorzystały na okresie epidemii. Zyski ich zwiększyły się znacznie, niesamowicie. Ta akurat konkretna galeria szalenie kusiła patrzące na nią oczy. Może nawet uzależniała wszelkie słabe układy nerwowe. Natomiast nowoczesny jej wystrój mobilizował najwyraźniej do zbiorowej konsumpcji. Automatyczne drzwi galerii zdawały się bezsprzecznie zachęcać gości w swoje progi, motywować tłumy nastoletnich istotek, by czas spędzany był właśnie tutaj, w jej przepięknym obrębie. Od rana aż do późnych godzin nocnych można korzystać z dobrodziejstw handlowego obiektu, zdaje się szeptać do uszka bogata w asortyment galeria. Czas upłynie uroczo, a na wygodnych kanapach sektora restauracyjnego można będzie sobie siedzieć i zajadać apetyczne, smakowite pokarmy. Jednocześnie zaś rozmawiać. Nie trzeba chyba dodawać, że grupki dzieci, nie mając lekcji w szkołach, odwiedzały galerię tłumnie. Zamiast uczyć się z książeczek mądrych treści naukowych, dzieci te wolały spędzać ranki, popołudnia i wieczory w świątyni handlu, pogrążone w śmiechu, chichotaniu, dyskutowaniu oraz obrażaniu. Będąc już w galerii, na powitanie nastoletni chłopcy przytulali swoje nastoletnie koleżanki. Interpersonalny kontakt przebiegał w radosnej, przyjemnej atmosferze wyjątkowości. Reprezentanci obydwu płci zamawiali picia i fast foody. Bardzo niezdrowe jedzenie pogarszające osobisty stan zdrowia, lecz z drugiej strony smakowite, dające szczęście.
Już odebrawszy opłacone zamówienia, za chwileńki dzieci dokonywały powolnej konsumpcji. Jedząc, jednocześnie odbywały radosne rozmowy, pełne śmiechów, plotek, komentarzy. Dźwiękiem wydawanym ze swoich ciał manifestowały tutaj dzieci swoją fizyczną obecność w świecie materialnym. Wreszcie jeden z nastoletnich hałasujących, mający około piętnaście bądź szesnaście lat, powiedział tonem odkrywcy do słuchających go uważnie rówieśników towarzyszy. Ej, słuchajcie, moi drodzy, widzicie tego ochroniarza tam, co łazi w kółko po galerii? Podbiegnę do niego, kopnę go w dupę i powiem berek. Wtedy to szybko od niego ucieknę. Co wy na to? Śmieszne. Śmiechu będzie co niemiara. Skończył swoją krótką wypowiedź niemiły łobuz, nie odczuwający najwidoczniej empatii. Rówieśnicy z entuzjazmem przyjęli propozycję swojego agresywnego kolegi. Aprobata zakomunikowanego pomysłu dokonała się w szczególności dzięki uprzejmemu potakiwaniu głową oraz dzięki zachęcającym uśmiechom, zachwalającym barbarzyńskie przedsięwzięcie. A pewna dziewczyna zapiszczała nawet: tak, zrób to, mój kochany Damianie, co mogło sugerować, iż chciała wejść w jakąś głębszą z chłopcem zażyłość. Pan ochroniarz, który właśnie patrolował teren galerii, odczuwał wielkie zmęczenie. Od wielu godzin pogrążony był on w procesie ciężkiej pracy. Mężczyzna chodził na nogach od wczesnego ranka. Chociaż uczył się długo, by otrzymać fach, to teraz żałował swojego życiowego wyboru ścieżki zawodowej. Codziennie w garniturze pocił się niesłychanie. Potoki wody spływały, kapały intensywnie z jego mokrych, dojrzałych pach. Miał dopiero dwadzieścia cztery lata, lecz już teraz był styrany życiem, przemęczony i doznawał często rozgoryczenia. Piętnastoletni łobuz Damian podszedł do pana ochroniarza niespodziewanie, od tyłu, tak aby bezbronny człowiek niczego z jego strony nie zauważył. Nagle dziecko kopnęło mężczyznę w zamierzone miejsce, po czym szybko uciekło. A ofiara odwróciła się i nic nie powiedziała. Jedynie wielki smutek zagościł na buzi pana ochroniarza, a kilka łez spłynęło mu z oczu. Młodzież jest dzisiaj taka okropna. Dzisiaj nie liczą się uczucia ogarniające pozostałych ludzi. Najważniejsze stają się wartości, zabawa, przygoda, śmiech, a także beztroska.
Wkrótce potem życzona grupka bandytów opuściła galerię w śmiechu i zadowoleniu, tak jakby dokonana agresja na bezbronnym człowieku wyzwoliła nowe porcje, nowe dawki szczęścia. Zamiast pozostawać w domu w czasie epidemii, zamiast uczyć się z mądrych książeczek napisanych przez uczonych, nastolatki przeszkadzają, dokonują wandalizmów, niszczą społeczny ład. Koniec transmisji.